Tutaj w Sopocie, przy ulicy Polnej sześćdziesiąt cztery powstaje Centrum Badawczo-Rozwojowe w ramach Europejskiego Centrum Rodziny. Będzie to pięć budynków, przed pierwszym stoimy. Kolejne są w budowie właśnie, czyli trzy następne budynki plus parking. Naszym celem jest prowadzenie badań, które będą służyły powstawaniu najnowszych metod diagnostycznych i leczniczych, żeby każdy, y, potrzebujący i każdy chcący mógł mieć zdrowe dziecko. W pierwszym budynku, przed którym stoimy obecnie, zrealizowaliśmy Centrum Badawczo-Rozwojowe INVICTA, które składa się między innymi z laboratoriów diagnostycznych, w których realizowane są projekty badawcze. W kolejnych trzech budynkach realizowane będą również zadania Centrum Badawczo-Rozwojowego. Będzie to część, em, ambulatoryjna i część, e, szpitalna. Będzie część endokrynologiczno-metabolicznej strefy regeneracji medycznej, która będzie służyła tworzeniu tej holistycznej opieki nad pacjentką i pacjentem, partnerami w ich dążeniu do posiadania dzieci. INVICTA jest grupą spółek medycznych. Tę inwestycję budowlaną realizujemy jako inwestor i jako generalny wykonawca, współpracując z wieloma firmami, między innymi takimi jak Soletanche.
Zakres prac na tym projekcie dotyczy wykonania czterech obudów dla przyszłych budynków Europejskiego Centrum Rodziny INVICTA. Trzy z tych obudów są wykonywane w technologii D S M, natomiast jedna w technologii V D W. Technologia V D W polega na wykonywaniu pali w rurze osłonowej. W naszym przypadku co drugi pal jest zbrojony koszami zbrojeniowymi.
Znajdując się na dolnym tarasie miasta Sopot, niespełna dwieście metrów od morza, musieliśmy brać pod uwagę również złożoność warunków geologicznych. Wysoki poziom wody gruntowej, która znajduje się tutaj zaledwie metr pod powierzchnią terenu, jak również ciasnotę placu budowy, na którym muszą być zrealizowane jednocześnie cztery obiekty. W związku z powyższym wyzwaniem bez wątpienia jest tutaj zarówno logistyka placu budowy, jak i doskonała realizacja zespołu realizacyjnego. Jak widać za moimi plecami, kończymy realizację robót ziemnych, które są przygotowaniem pod realizację stanu surowego. Korzystając z okazji, że jesteśmy już w tej chwili zmobilizowani na placu i prowadzimy pracę, stwierdziliśmy, że korzystnym byłoby zarówno dla klienta, jak i dla nas wzięcie udziału w przetargu na realizację dwóch stanów surowych obiektów B cztery i B pięć. Krytycznym dla klienta jest czas na tym konkretnym zadaniu. W związku z powyższym wzięcie udziału w przetargu na realizację stanów surowych bez wątpienia przyniesie korzyść zarówno czasową, jak i bezpieczeństwo utrzymania harmonogramu.
W najbliższym okresie planujemy wybór wykonawcy stanu surowego budynku B dwa. Drugi kwartał dwa tysiące dwudziestego drugiego roku to jest wybór wykonawcy elewacji budynków B dwa, B cztery, B pięć. Trzeci kwartał będziemy ogłaszać konkurs na generalnego wykonawcę branży sanitarnej oraz elektrycznej. Całość kompleksu planowana jest do zakończenia na koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Pierwsi pacjenci planowani są do przyjęcia w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.